Witam wszystkich zwolenników prostych rozwiązań, czyli w butach przez kotłownię. Dla tych, co nie wiedzą, pokazuję i objaśniam. Kotłownia na pieczyskach. Zaczniemy od serca, czyli od pieca. Piec kupiony od ziomali. Sprawuje się dobrze. Ma swoje wady, o których powiemy później. Jest to szósta godzina jego pracy dzisiaj. Już pogasło. Jeszcze jakaś temperatura szczątkowa się utrzymuje. Zostało spalone dwa worki piętnastokilogramowe paletu, peletu. I tak, co tu mamy przy tym piecu? Pompa, jaka jest, każdy widzi. L F P, dobra firma, Sprinta, oszczędna, magnetyczna, elektroniczna. To akurat może nie jest najprostsza pompa, ale chodzi o niezawodność. Przechodzimy do zaworu trójdrożnego, termostatycznego. Teoretycznie wystawił, wystarczyłby z nastawą sześćdziesiąt jeden stopni. Tutaj mamy sześćdziesiąt pięć. Myślę, że można dawać większe. Już zresztą montowałem i też się sprawdzają nastawy siedemdziesięciostopniowe nawet. pięćdziesiąt osiem stopni to jest temperatura, która nam niszczy bakterie w zbiorniku z ciepłą wodą, także myślę, że sześćdziesiąt pięć plus minus będzie wystarczającym. Mógłby być to oczywiście zawór trójdrożny z siłownikiem, który potrzebowałby też komputera, który by tym siłownikiem operował. I to byłby dodatkowy koszt jakieś tysiąc dwieście złotych plus komplikacja systemu. Ten zawór bierze sterowanie prosto z wody, nie potrzebuje żadnych dodatkowych termosu-, termostatów. Tutaj mamy element, który możemy wymienić na inną nastawę w razie gdyby nam się coś nie podobało lub wykręcić do serwisowania. Zawór, tutaj mamy taki bypass. Ten bypass jakby jest odpowiedzialny za to, żeby do pieca wpływała zawsze temperatura o odpowiedniej wysokości, w tym przypadku sześćdziesiąt pięć stopni. No wiadomo, jak na piecu jest sześćdziesiąt, to więcej nie będzie. Tu mamy termometr od powrotu z kolektora. Pokazuje nam temperaturę, jaka jest na powrocie. Jeżeli na podłogówkach mamy ustawione trzydzieści pięć stopni i tu mamy trzydzieści pięć, to znaczy, że piec jeszcze nie daje tyle mocy, żeby coś z ciepłej wody wracało i grzejniki nie grzeją. No, mamy problem z ostrością. No dobra. System. Tutaj widzimy kolektor rozdzielający. System jest oparty o rozdzielacze. Nie jest to system trójnikowy, chociaż gdzieniegdzie nie udało się trójników uniknąć. Chociażby tutaj trójniki do zasilania kaloryfera w składziku z opadem. Mamy jeszcze jeden taki układ z opałem. Mamy jeszcze jeden taki układ przy zasilaniu grzejnika do pralni. Jest to może najlepsze rozwiązanie, ale unikamy kosztów rozdzielacza. Przy piecu mamy jeszcze chłodnicę zamontowaną przez producenta kotła, za którą trzeba było oczywiście zapłacić. Ta chłodnica współpracuje z zaworem również termostatycznym dwudrożnym. Jest on sterowany z czujki kapilary, która jest włożona tutaj, tuż przy wyjściu, gdzie teoretycznie e, mamy największą temperaturę na piecu. Ten zawór na strawę ma dziewięćdziesiąt pięć stopni, zabezpiecza nam cały układ. Ostrość. Zabezpiecza nam cały układ przed przegrzaniem. Gdyby na piecu z jakiegoś powodu wzrosła temperatura, awar-, nastąpiłaby awaria pompki, zapchanie filtra przy pompce, czy też brak zasilania. Ten zaworek puści nam wodę, która będzie przepływać przez chłodnicę. Tu można to zrobić ręcznie.
Oczywiście musimy zadbać o tym, żeby cały czas było ciśnienie w tej rurze. Ta rura sobie biegnie tutaj, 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 tutaj i jest już z tej strony. Ona jest podłączona bezpośrednio za zaworami zasilającymi, czyli te zawory służą nam do zamykania, gdy czyścimy filtry, a tak to powinny być otwarte. Tutaj mamy zawór do ciepłej wody, tu mamy zawór do zimnej wody, czyli w razie gdybyśmy musieli zamknąć ciepłą lub zimną lub ciepłą i zimną wodę, to w dalszym ciągu mamy zasilanie do rury, która nam dostarcza wodę do chłodnicy. Działa to w ten sposób, że gdy temperatura wzrośnie do dziewięćdziesięciu pięciu, zaczyna płynąć woda przez chłodnicę. Chłodnica zamontowana w piecu schładza czynnik roboczy, czyli wodę. Tutaj mamy jeszcze jedną rurkę. Ta rurka i ten zaworek służy do dobijania wody do układu. Jest on połączony do rury tak zwanej zbiorczej. Ta rura zbiorcza idzie bezpośrednio do naczynia zbiorczego, które jest na strychu. Tu mamy taki manometr, który daje nam jakiś pogląd, czy woda jest, czy jej nie ma. Gdyby z jakichś powodów wody nie było, na manometrze nie byłoby też ciśnienia. Jest to ciśnienie grawitacyjne. W przeliczeniu na metr wysokości każdy sobie tam łatwo to przeliczy. Jeżeli chodzi o tą yy, rurę z naczynia zbiorczego, tam jest jeszcze jeden zaworek, taki montażowy, którego tam nigdy też nie należy zamykać. On tylko służy do tego, żeby w razie czego wymienić rurę czy jakiś inny element. Ta rura, ta biała, idzie od chłodnicy. Tutaj są miedziane rury. Tu mamy rurę, która nam dostarcza zimną wodę. Tu jak dotkniemy, już jest ciepła, zagrzana przez piec, bo był przepływ. I nam wpływa tutaj, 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 prosto do takiego naczynia przy umywalce. Mój patent. Zalecają, aby te rury odprowadzać do umywalki, ale jak tu do umywalki takie rury? No i tak, tu wpływa ta rura, wiadomo, z tego zaworu który nam schładza piec. Tu mamy jeszcze taką jedną rurę, która idzie do samej góry, do naczynia zbiorczego. Jest to rura sygnalizacyjna. Jak już mamy odpowiednią ilość wody w naczyniu zbiorczym, powinno się dolewać w miarę możliwości przy zimnej wodzie, bo wiadomo, przy ciepłej raczej, bo jak przy zimnej, to i tak jak ona się będzie rozszerzać, to nam wyleci. I ona sobie tu będzie spływać. Będziemy słyszeć, że już ta woda tu spływa. Tu jest jeszcze jedna rurka. Ta rurka jest podłączona do takiej grupy bezpieczeństwa, która zabezpiecza nam zbiornik podgrzewający ciepłą wodę przed nadmiernym wzrostem ciśnienia. Tu mamy takie naczynie zbiorcze przeponowe. Jest tam poduszka powietrzna. Woda, jeżeli jak ją podgrzewamy, się rozszerza. Gdy w międzyczasie nikt jej nie używa, bo nikogo nie ma w domu lub z innych powodów, nie może wrócić z powrotem do systemu, ponieważ mamy tutaj taki zawór zwrotny, który zabezpiecza nam rury z zimną wodą przed skażeniem bakteriami, które się rozmnażają w ciepłej wodzie. Ten wzrost objętości kompensuje nam to naczynie zbiorcze. Tam mamy manometr, który nam pokazuje, jakie jest ciśnienie. Gdyby z jakiegoś powodu to naczynie zbiorcze zawiodło, tak się może zdarzyć wskutek pęknięcia przepony lub innego uszkodzenia, to mamy tu taki jeszcze jeden zawór bezpieczeństwa, ponieważ producent podaje ciśnienie maksymalne jako sześć atmosfer, czyli zero przecinek sześć megapaskala. Tu mamy taki zawór właśnie, który przy tym ciśnieniu spuszcza nam wodę z powrotem. Zaraz zobaczymy, czy możemy napuścić ciśnienie. A zaraz tutaj coś musimy zamknąć, bo jeszcze zbiornik będziemy przestawiać. O, tutaj mamy niedokręcone. Także działa to w ten sposób, że można sobie tu go sprawdzić, przykręcając w lewo. Jest taki przeskok, spływa nam woda do tego naczynia. Później na innym filmiku pokażę, jak to działa. Można sobie to też samemu sprawdzić. Mamy taką umywalkę roboczą.
Koszt umywalki nie przekraczał sto złotych, baterii nie przekraczał pięćdziesiąt. Tu mamy takie zaworki czerpalne, gdyby nam trzeba było wody do mycia, czy podłóg, czy samochodu, czy podłączyć jakiś przewód, czy nabrać w jakimś innym celu, to możemy postawić wiadro. Nie trzeba biegać do kuchni, kombinować. Jednocześnie wykorzystaliśmy tutaj przyłącze, żeby podłączyć baterię do umywalki. Kratka ściekowa troszkę mogła być bliżej ściany, no ale jest gdzie jest. Mamy za to po otwarciu jej bezpośredni wgląd do rury setki. Także w razie jakichś problemów można tu spokojnie otworzyć i mieć wgląd bezpośrednio w rurę setkę. Drzwiczki jeszcze nie obdarte z folii. Tutaj coś trochę podszpachlowane. Tak wygląda przyłącze niedokończone jeszcze. Trzeba by było coś tam chyba podpiankować. Rura teoretycznie można ją teraz dotknąć, ale jak się pali, to nie radzę. Do uszczelnienia zostało użyte taki uszczelniacz, sznurek uszczelniający z włókna szklanego. Tutaj tak samo w tym miejscu przyklejone na silikonie. Jeszcze takie blaszki dane, żeby się nie zsuwało. Tu mamy kolektor rozdzielający, który wcześniej widzieliśmy. Zamontowany, jeszcze nie podłączony zawór strefowy, który będzie nam otwierał obieg ogrzewający wodę w zbiorniku do podgrzewania wody C W U. Będzie działał na zasadzie różnicowej, to znaczy, że jeżeli temperatura na kotle będzie większa jak temperatura wody w podgrzewaczu, to wtedy on się otworzy i dogrzeje nam wodę. W innym przypadku będzie zamknięty. Tutaj kolega nam sprzedał taki zawór, który jest troszkę skomplikowany. Nie można go przełączyć tak jak teraz na sucho bez prądu. Gdybyśmy to chcieli zrobić, musimy tutaj wyciągnąć taką zawleczkę, ściągnąć cały ten siłownik i wtedy dopiero zmieniać pozycję otwórz, zamknij. Nie należy go robić tutaj za pomocą śrubokręta, bo można uszkodzić ten siłownik. Jest to opcja normalnie zamknięty, czyli otwiera się, jak dostaje impuls ze sterownika.
Nie ma on sprężyny, zamyka się w przypadku tylko kiedy jest prąd, czyli w przypadku braku zasilania zostaje w takiej pozycji, w jakiej był ostatnio. Tutaj mamy jeszcze taki sterownik, miarkownik ciągu elektroniczny, jeszcze nie włączony, nie podłączony do pompy niestety. Następny układ to mamy pompę obiegową, cyrkulacyjną do ciepłej wody. Pompa ma za zadanie zapewnić komfort ciepłej wody, że przy odkręceniu kranu na górze w łazience powinna płynąć ciepła woda. Tu mamy przygotowane miejsce, tu gdzie jest ten termometr, jeszcze jedno takie miejsce, ponieważ termometr kosztuje mniej więcej tyle co sonda, to kupiłem dwa termometry, bardziej, że zakupem samej sondy jest problem. Tu też będzie można zastosować podobny sterownik jak w przypadku zbiornika podgrzewającego wodę lub sterownik czasowy lub jakiś inny elektroniczny mierzący przepływ wody, ale najlepszy byłby taki różnicowy, który na podstawie różnicy temperatur na wyjściu i na obiegu utrzymywałby zadaną temperaturę, przyłóżmy, załóżmy trzydziestu dziewięciu czy czterdziestu stopni. Tu jest stawiony jeszcze taki zaworek, zasuwa tak naprawdę, ponieważ mamy dwa obiegi cyrkulacyjne połączone tutaj tym trójniczkiem. Wiadomo, że woda będzie płynąć zawsze tam, gdzie jest mniejszy opór, dlatego na tym krótszym obiegu do pralni mamy taki zaworek, którym będziemy mogli sobie przydławić ten obieg i wtedy cyrkulacja będzie działać prawidłowo na obu lub ewentualnie zamknąć całkiem, gdyby ktoś miał taką potrzebę. Tutaj mamy jeszcze jeden zaworek, który już tam pewno wszyscy wiedzą, do czego służy. On służy do spuszczania wody z tej rury, która wychodzi na zewnątrz. Działa to w ten sposób, że tu zakręcamy wodę tym, tym zaworem.
Musimy wtedy otworzyć ten zawór i zawór, który jest na zewnątrz, spuścić wodę z tej rury, żeby nam nie zamarzała i nie rozwalała zaworu. No i tak pokrótce to tak wygląda ta kotłownia. Pompy jeszcze nie podłączone, wszystko prowizorka, brak zasilania w tym gniazdku. Trzeba coś pogrzebać w bezpiecznikach, nie wiem, czy znajdziemy na to czas. Czyli mamy do podłączenia trzy pompy przy rozdzielaczach od podłogówek, jedną pompę piecową, zawór strefowy, sterownik zaworu strefowego, który będzie współpracował z tym zaworem i go zasilał, jak również sterownik lub coś tam jak jakiś czasowy do pompy obiegowej. Także pokrótce to by było tyle. Już tam w miarę jest po tego, poogarniana, jeszcze jakieś silikony, coś tam trochę tu, a tutaj jest jeszcze taka podpórka robocza, trzeba by to było chyba zrobić z metalu, przykręcić. Także tutaj mamy tak. Żarówki były wkręcone dwie dwudziestki piątki, teraz mamy dwie setki i powiem, że no tak jest poprawnie, nie trzeba wysilać wzroku, może nie jest jakby super jasno. Wybraliśmy farbę ala słoneczną, brudną. Już od razu ma taki jakby brudnawy, troszkę okopcony odcień. W sam raz do kotłowni. No i tyle. Dziękuję wszystkim za uwagę. Pozdrawiam.